Piękne nowości dla Was, dziewczyny, w super cenach, mnóstwo modeli, sukienki, komplety, dresy piankowe, topiki świetne, słuchajcie, są apaszki, są kapelusze, są majtki, piżamy, dżinsy, słuchajcie, kombinezony dżinsowe, no bardzo, bardzo dużo modeli, dlatego szybciutko się zbieramy. W prawym dolnym rogu zostawiamy lajka albo serduszko, rozsiewamy dziewczyny i za chwilę zaczniemy jak zwykle od konkursu, a później pokażę Wam te piękne kombinezony ze mnie, a cena tych kombinezonów to jest tylko 59 zł i są różne kolorki. Serdecznie zapraszam, oczywiście również dzisiaj dla Was mamy szoperki w różnych przepięknych, wiosennych kolorach. To nie wszystko, dziewczyny, jest ich jeszcze więcej. Torebki krówki, tak jak prosiłyście, będą również dzisiaj i torebki z mięciutkiej włoskiej skóry. Mnóstwo, mnóstwo rzeczy dzisiaj dla Was przygotowaliśmy, dlatego się trochę spóźniliśmy, bo znowu za dużo nawiozłam. Dzień dobry, dzień dobry, witam, witam, witam. Czekam na Was, dziewczyny. Mam również dzisiaj męskie podkoszulki, które możecie kupić na prezent, na przykład na święta. Apaszki jedwabne, dziewczyny, za 29 zł. Piękne, jedwabne apaszki. Zobaczcie, zakładamy sobie taką apaszeczkę jedwabną. O. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie, dziewczyny. Czekam na Was. Zbieramy się szybciutko i będziemy zaczynać. Hejka, hejka, hejka. Witam. Elżbietka, Romana, Aneta, Ania. Witamy serdecznie. Dobry wieczór. Eugenia. Kasia. Hejka, hejka, hejka. Dołączajcie, dziewczyny, szybciusieńko. Pozbieramy się, poserduszkujemy i szybciutko zaczynamy, żebym Wam wszystko zdążyła pokazać. I te sukienki piękne, wyszywane, na które czekałyście, te białe też dzisiaj będą dla Was. Więc dużo, dużo fajnych rzeczy dzisiaj dla Was mamy. Bardzo fajnych rzeczy. Jestem mega zadowolona z dzisiejszych zakupów. Troszkę znowu przesadziłam, ale to, co nie zdążę pokazać dzisiaj, pokażę Wam jutro. Codziennie transmisję o godzinie 20 lub chwilę później, zależy jak się wyrobimy. Dziękuję Anula za samoloty. Bardzo serdecznie dziękuję. Dziewczyny, jak patrzycie na swój ekran, w prawym dolnym rogu macie takie niebieskie lajki, takie paluszek w górę lub czerwone serduszko. Tam naciskamy w prawym dolnym rogu swojego telefonu. Jeśli jesteście nowe, koniecznie po transmisji trzeba się do nas odezwać na Pewexowej wiadomości prywatnej. Jeśli tego nie zrobicie, nie będziemy Wam mogli wysłać podsumowania dzisiejszych zakupów. Dlatego bardzo ważna rzecz, dziewczyny, żebyście się do nas odzywały w wiadomościach prywatnych. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dobry wieczór, Beatko. Elżbietko, witam. Kinia, dzień dobry. Iwonka, dobry wieczór. Jezu, dla mnie to jeszcze środek dnia, a wy mówicie dobry wieczór. <laughs> Hejka, Lidia, cześć. Dziękuję za samoloty, Joasiu. Witam, witam.
Hejka, hejka, hejka.
Agata, cześć.
Lecimy, dziewczyny. Serduszkujemy, zbieramy się jeszcze.
I Iwonka, dziękuję za samoloty. Danusia, dzień dobry. Ciężko było wejść. No dziewczyny, no to są problemy na Facebooku niestety. Cześć, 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 cześć. Dziewczyny, nie zadawajcie pytań, bo za dużo komentarzy leci. Ja nie zdążę przeczytać. <laughs> Dobry wieczór. Mirosława.
Hejka, hejka, hejka.
Super Beatko.
Zbieramy się. Serduszkujcie, dziewczyny.
Ewunia, Dorotka, Agatka, Ania. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tak, białe spódnice będą uzupełnione. Dobry wieczór. Dajcie nam, dziewczyny, jeszcze chwilę, bo nie wszystko uda się uzupełnić w jeden dzień, ponieważ tych zamówień mamy zawsze bardzo dużo, więc nie da się objechać wszystkich hurtowni czasami w jeden dzień, więc staramy się na drugi dzień. Niektóre modele się doszywają. Dziękuję, Basiu, za samoloty. Niektóre modele dla Was się doszywają. Tak jak wszystkie garnitury, dla Was, każda będzie miała... Elcia, dziękuję za samoloty. Każda z Was będzie miała garnitur, czyli marynarkę plus spodnie w tych pięknych kolorach. Czy z kokardą, czy z marszczonym rękawem, czy dziewczyny z tą krótką marynarką ze złotymi guzikami. One wszystkie będą uzupełnione. Cały czas się doszywają. Prawdopodobnie w sobotę będziemy mieli już wszystkie te garnitury doszyte i wtedy uzupełnimy Wam rezerwy, tak? Nie uzupełniamy rezerw, dopóki, dziewczyny, ten towar nie jest przez nas odebrany.
Dzisiaj super nowości lecimy.
Jeśli my odbierzemy towar, zapłacimy za niego, dziękuję Monika za samoloty, wtedy dopiero uzupełniamy Wasze rezerwy. Wcześniej tego nie robimy, dlatego musicie chwilkę poczekać. Jak już towar będzie zapakowany w kartony, no to wtedy rezerwa Wam wskoczy do koszyka. I
Prowadziła transmisję?
Dobra, trzeba od nowa wejść.
Kajenko, idź do pana, tak?
Halo? Już wchodzę, bo wyjebało. Zaraz ten, zadam ci znać. Kurwa, nie wiem, co się odjebało. Dobra, dobra, dobra. Zaraz, zaraz ci dam znać.
Kajenko, idź do pana. Możesz wziąć psa?